Pociąg Regio ze stacji Poznań Główny do stacji Szczecin Główny przez stację Krzyż Stargard wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Pociąg Regio ze stacji Poznań Główny do stacji Szczecin Główny wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Elżunia Jesionowicz, Sława dla reportera. Szanowni Państwo, dotarły do nas informacje, że pewien niedźwiedziowaty obywatel, zwany w środowisku czytelniczym jako Kubuś P., widziany był na wronieckiej stacji PKP. Media społecznościowe obiegło zdjęcie przedstawiające niedźwiedzia wyczerpanego wielogodzinną pracą fizyczną, jaką było dokonanie podkopu z wronieckiego zakładu karnego, w którym Kubuś P. odbywał karę pozbawienia wolności do lat 3. Przypomnijmy, w okresie przedświątecznym doszło do skandalicznej sytuacji w Bibliotece Publicznej Gminy Obrzycko, kiedy to rzeczony niedźwiedź wyprzedził sowę w kolejce po książkę o świętym Mikołaju i jego konwoju. Ponadto zalegał on z opłatą za przetrzymanie tej książki, a ścigany przez komornika wyrwał się z jego szponów. Sprawą zainteresowało się CIA, ACW i prokuratura. Ledwo przycichło echo skandalu, Kubuś P. znów przypomniał o sobie. Złamał kolejne paragrafy, kiedy to wtargnął do wagonu PKP Intercity i próbował na gapę przyjechać do Laponii, aby zakłócić święty spokój świętemu Mikołajowi wypoczywającemu podczas urlopu wypoczynkowego. Kto to pisał? Kres tej przestępczej działalności położył jednak dzielny konduktor Cieszymir, który nakazał Kubusiowi P. opuszczenie pociągu ze skutkiem natychmiastowym. Jak podają agencje informacyjne RAI, KAI i Pęckai, Kubuś P. przebywa obecnie na stacji w Pęckowie i wyczerpany przestępczą działalnością skłania się ku zmianie swojego postępowania na lepsze. W tym celu Kubuś P. próbował skontaktować się ze swoim kuzynem, Kubusiem P. i jego przyjaciółmi ze Stumilowego Lasu. Kontakt ten jednak jest utrudniony ze względu na to, że ze stacji Pęckowo nie odjeżdża żaden pociąg w kierunku krainy bajek.
Jak twierdzą informatorzy dla Sławy dla Reportera, rozwiązanie tej sytuacji jest tylko jedno. Poszukiwany jest śmiałek, który wypożyczy z Biblioteki Publicznej Gminy Obrzycko tę oto księgę zatytułowaną Kubuś Puchatek i Chatka Puchatka. Jak wiadomo, czytanie poszerza horyzonty jak z Biblioteki Publicznej Gminy Obrzycko do Laponii, a na skrzydłach wyobraźni możemy udać się w najdalszą podróż. Jest to jedyny sposób, by za pomocą tej magicznej księgi ujarzmić Kubusia P. Nasz poprzedni program Sława dla Reportera spotkał się z dużym odzewem. Nasi widzowie, poruszeni trudną sytuacją pani Sowy, okazali jej wsparcie. Szanowni Państwo, i tym razem nie możemy pozostać obojętni na los potrzebującego Kubusia P. Tym razem. Kubuś P. liczy na Państwa. Nie można dopuścić do kolejnego skandalu. Jedyne wyjście to Biblioteka Publiczna Gminy Obrzycko. Do widzenia Państwu.